Stop! W mniej niż minutę nauczę Cię wszystkich Insta Smoke na Ancient, a więc oglądaj do końca, zapisz ten filmik na później i prześlij go znajomemu, żebyś nie musiał robić wszystkiego sam. Zaczynamy od pierwszego respa. Patrzymy na drzewo przed nami i celujemy dokładnie w czubek tej gałęzi, po czym wciskając W wykonujemy jump throw. Resp numer dwa. Szukasz sobie tej oto przerwy pomiędzy kamieniami i pozostawiając na niej celownik, musisz przesunąć się w prawo, aby znaleźć ten właśnie róg. Wykonujesz jump throw, pamiętając o W. Spawn numer trzy. Patrzysz sobie w dolną część tego liścia i wciskając klawisz W wykonujesz jump throw. Przedostatni już respawn. Celujemy w końcówkę tego właśnie listka i wciskając W wykonujemy jump throw. Spawn numer pięć. Celujemy w górną krawędź kamienia, po czym przesuwając się w lewo, czekamy, aż dojdziemy do widocznych liści. Rzucamy smoke, wciskając klawisz W i jump throw. Jeśli podobał Ci się materiał, to zostaw follow na naszych socialach. Dla Ciebie to klik, dla VoFoxen to paliwo, żeby robić jeszcze więcej.